Krystian, za tobą fenomenalny występ, gratulacje, widziałyśmy go na żywo. Zachwyciłeś sopocką publiczność. Jak się czułeś? Jakie emocje towarzyszyły ci dzisiaj na scenie?
A, a nie wiem, znam ten utwór bardzo dobrze. E, to z Nędzników. E, po angielsku to mm, Les Miserables, but uh, Bring Him Home. Tym razem po polsku. Jakby mam do czynienia z tym utworem i e, no nie wiem, to jest dla mnie takie muzykalowe, klasyczne i, i e, no znam ten repertuar i, i czu, czułem się dobrze właśnie w nim.
Czy dla ciebie, jako dla artysty, jest trudno śpiewać piosenki innych? Wolisz śpiewać swoje?
To zależy od okazji. No, mogę zawsze nauczyć się e, nowego repertuaru, ale a w sumie jak tworzę swoje utwory, to no, tworzę nowe utwory. Um, I to są na początku dla mnie nowe i w sumie później muszę nauczyć się. A, ale i tak robię to, co czuję i um, po prostu zależy od okazji. Tym razem to czwarty dzień um, tego festiwalu i, i myślę, że akurat to utwór e, pasowało e, do tej okazji, ale też chciałbym wejść na scenę i trochę, wiesz, pogruzować na, na scenie ze swoimi utworami, może jakieś tam gdzie iść typu albo coś innego, gdzie jest mocny beat, no.
No, no tak, bo jeszcze chyba nie debiut, to był twój debiut w Operze Leśnej, dobrze kojarzę, tak?
Tak, tu?
Tutaj tak, w Operze Leśnej, tak?
Tak, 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 tak. E, Miałem e, przerwę od, e, od sceny teraz, e, chwilową, ale tylko dlatego, że e, no, miałem inne sprawy ze szkołą i whatever, ale no, jestem szczęśliwy, że akurat zaprosili mnie tu i, i mogłem pokazać siebie, no.
No właśnie, bo ty zaczynałeś od programu muzycznego, potem Eurowizja. Czy spodziewałeś się wtedy, biorąc udział e, w The Voice of Poland, że twoja kariera nabierze aż takiego rozpędu?
A d- nie, ale tak szczerze mówiąc, to chyba trochę e, jakby się uregulowało się, e, wiesz, bo ludzie zawsze czekają właśnie na, na tego, co jest e, nowego i, i trzeba to szanować, bo są nowi artyści i jest nowy repertuar codziennie. Um, no i t- trzeba jakoś przebić, nie? Um, no potem w Voice to sporo się działo, miałem te trasy e, z dwa, a, a teraz to kończę szkołę, jeszcze mam e, dyplom i, i mogę lecieć i robić trasy za trasą. No.
Czyli nie narzekasz na brak obowiązków, z tego co słyszę. Tutaj teraz, tutaj, znaczy tutaj piosenki, występowanie, teraz szkoła. To opowiedzmy trochę właśnie o tej twojej szkole.
A co, co mam opowiadać?
Właśnie, co studiujesz?
E, głos klasyczny.
Głos? E, Ale w Polsce czy w Stanach? Bo wiemy, w Polsce.
W Polsce.
W Polsce.
Tak.
I jak wyglądają twoje zajęcia?
No teraz to mam, e, no miałem mniej e, zajęć, bo jestem na ostatnim roku i, i trzeba tak bardziej skupić się na, em, na końcowym, na końcowym egzaminie. E, no po pierwszym semestrze i po drugim, bo są dwa dyplomy. A, no i napisać pracę. No, są, są inne, inne obowiązki na ostatnim roku, no na magister e, i e, W sumie, w sumie tyle. No, praktyka, praktyka jest, jest ważniejsza właśnie na te, na te ostatnie, powiedzmy, dwa lata.
Czyli tak jak wspomniałeś, ta, ta szkoła zajęła ci trochę ostatnio dużo czasu, dlatego tak trochę odsunąłeś się w cień, prawda?
A powiedzmy częściowo, ale też miałem e, po prostu sytuację, gdzie zachorowałem na gardło i wiesz, nie chcę jakby smęcić teraz, ale, ale miałem po prostu taką sytuację i tak powiedzmy półtora, półtora miesiąca miałem problem z, z głosem, musiałem e, odwołać kilka koncertów i, i trochę mi wstyd było, ale no wiesz, no lepiej nie, nie zaśpiewać niż źle, no. <laughs>
Albo zaśpiewać z playbacku, tak? Bo to...
No tak, ja właśnie, no, no nie, no raczej nie.
No bo są arty- artyści, którzy by powiedzieli, a zaśpiewam, e, publiczność i tak się nie zorientuje, jak ty podchodzisz do playbacku?
A dla mnie to zależy od artysty i o, od okazji. Ja akurat powiem szczerze, że nie przepadam e, za full playback, nie? Ale pół playback to zależy, na przykład harmonię mogą podbić, a niekoniecznie em, głos nagrany e, gra powiedzmy unisono ze swoim. Em, ja jakoś bardzo nie, nie przepadam za to, ale też zależy od sytuacji. No teraz by organizujemy em, właśnie z teamem e, kolejną trasę i połowę chyba z, z koncertów będę miał w filharmoniach, a drugą połowę będę miał w klubach i pierwszy raz jakby tego będę robił i na pewno częściowo będzie tam um, pół, nie pół playback, powiedzmy mniej, ale chciałbym, żeby właśnie gruz się zrobił i jakąś chłostę w tych klubach, nie, jak będę wystąpił, to też myślę, że to akurat wtedy to, to pomaga. W filharmoniach inne podejście. Nie mamy tego, e, podkładu jest ma bardzo mało i gramy, gramy wszystko live.
Mhm.
Śpiewam live, so.
E, wspomniałeś właśnie o tych, o tych koncertach w klubach i filharmoniach. Czy rozumiem, to będzie trasa po Polsce, tak?
Słucham?
To będzie trasa po Polsce, tak? Czy...
Tak, tak.
A kiedy zaczynasz?
E, Zaczyna, e, no w sumie no już za chwilę. No, płyta wychodzi w połowie października i, i chcemy już e, wyruszyć właśnie z tym.
Tak się zastanawiam, bo dzisiaj jesteś w Sopocie na e, koncercie jednej stacji, wcześniej byłeś związany z drugą, z T V P. Czy to oznacza, że zakończyłeś współpracę z T V P, czy stałeś się artystą, który będzie wszędzie?
A ja jestem taki, że ja śpiewam tam, gdzie mnie potrzebują. Po prostu ja szczerze nie, nie patrzyłem e, na to właśnie w takim świetle. Um, rozumiem, dlaczego może inni mogą, ale, ale no dla mnie to, to jest moja praca. No, nie chcę jakby zlimitować siebie do, powiedzmy, do jednej sceny, jak mogę. Jak, oczywiście jak będą chętni, żeby mnie, mnie zapraszać, ale ja jestem jak najbardziej chętny. Ja też, też jestem człowiekiem, to ja oceniam zależnie od tego, e, jak człowiek albo um, no, ludzie mnie nie traktują, nie? No to wiesz, do tej pory to nie miałem problemu, so.
No tak, bo wszędzie f- fani są tak naprawdę wszędzie, tak? Czy przed tą stacją, czy przed tą stacją, czy przed tą stacją.
Ja po prostu mówię o, o ludzie, nie? Że jak jesteś miły dla, dla osoby, to prawdopodobnie będzie miły dla, dla ciebie też. A jak nie, no to Sucks to suck.
No, no tak, no to w takim razie trzeba po prostu wiedzieć, kiedy ze sceny zejść, jak cytując klasyka, w sensie kiedy odejść.
<laughs>
E, jeszcze chciałam zapytać o to, bo dużo koncertujesz, dużo się uczysz, a jak znajdujesz balans w życiu prywatnym? Czy masz taki ten balans, czy na razie skupiasz się na sobie, na karierze, na szkole?
Tak, no znajduję balans. Um, to właśnie moje życie jest śpiewanie, nie? I, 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 i tak na scenie, um, pracując po prostu głosem. E, jak wtedy miałem, e, jak mówiłem, e, ten problem właśnie z, z głosem, to, e, to wtedy to czułem się trochę niespełniony, um, bo nie byłem w stanie pojawić się na scenie, ani normalnie w domu nawet zaśpiewać e, i ponucić, pomruczyć mormorando jakoś, jakieś do, do, do utworów, których lubię i słucham na co dzień. E, no to wtedy to, to taki balans, to czułem, że, że mam mniej do roboty i to mi się nie podobało. Um, no ale to zawsze są takie momenty i znajduję ten balans właśnie.
A, ale na szczęście już wyzdrowiałeś, na szczęście już jesteś w pełnej formie. Ku uciesze fanów.
No, a chyba, chyba słuchałaś wystaw, nie?
No to właśnie tak, dlatego mówię, że ku uciesze fanów, że jak dla mnie to perfekcja, ja się nie znam na muzyce tak dobrze jak ty.
To tak? Dzięki Bogu. <laughs> Dzięki Bogu, że kogut mi nie wyszedł, to wtedy to bym miał jakieś wątpliwości. Dobra. <laughs>
<laughs> Krystian, wracając jeszcze do wywiadu, e, fan, twoje fanki zadają sobie pytanie, czy serce Krystiana Ochmana jest zajęte? Co możemy im odpowiedzieć?
Czy to jest takie ważne?
No tak, nurtujące pytanie, więc zapytam.
A tak, jest zajęty do śpiewania, do jedzenia i, i, i życia. <laughs>
<laughs> Super, Krystian, dziękujemy ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję, dzięki.
Dziękujemy bardzo.